A co ona tam chrapie? Znowu zaczynam w ten sposób, który zaraz zobaczycie. Jeżeli wam się nie podoba, to możecie napisać i wtedy nie będę tak zaczynał. Problem jest, wiecie jaki, że ja mam mało baterii, kurczę, w tym telefonie. I to jest problem, wiecie? No. Chyba go pod... Ale nie, nie mogę go podłączyć, bo jak go podłączę, rozumiesz, do prądu. E, jak go podłączę do prądu, to jest na filmie taki psst.
Tak?
Mhm.
To nie wolno. No to weź y, kamerą.
Właśnie, mm, tak, mogę. Właśnie w, w ten sposób <clears throat> ostatnio te vlogi zacząłem, bo tak, wiecie, to się tak położy i to sobie leci, a my sobie tutaj robimy. Ewa mówi, no tutaj ci położę, żebyś nie oszukała, a ja jak coś powiem, bo widzą dobrze.
No wiadomo.
Ewa mówi, że co chce na śniadanie. Ja mówię, no tradycyjnie, czekajcie, tylko to wyprostuję, bo to jest takie, mówię tradycyjnie yy, kawę z tym. A mówi, ja nie chcę, mówi, ja z tym. No to mówię, no to zrób sobie, a ja od ciebie tam dwie, trzy, może cztery łyżeczki, yy, bo ona chce jajecznicę z pieczarkami i z tym. I z czymś tam. No to mówię, to od ciebie sobie wezmę, nie? No, bo ja lubię od niej sobie wziąć ze dwie łyżeczki, a wtedy swoje te grzaneczki z tym sobie zrobię.
To właśnie.
No. Tylko już tutaj nie mam żurawiny.
No to weź y, dżem truskawkowy, bo ja tych słoiczków muszę się pozbyć, Sławomir.
Ale tutaj... Tak?
No, tam jest truskawka od twojej mamy, później jest ta truskawka z Lidla.
Tamte truskawki to mnie nie interesują, ja lubię tą truskawkę.
No to weź i trzeba te słoiki, wiesz, zutylizować.
Ten dżem truskawkowy lubię, słuchajcie. Ja i tak nie zutylizuję cały. Tam jest jeszcze jedna taka kromka. W ogóle to napiszcie, jak się u was mówi kanapka, kromka, pajda. Jak się jeszcze mówi na sz? Jak się, jak się tu u was mówiło na to?
Pajda to się u nas kiedyś mówiło na taki złożony chleb z czymś w środku, nie?
A.
A to jest kanapka.
Yy, nie, to się inaczej. Sznytka mówiło? Sznyt?
U nas?
No.
Sznytka.
A u nas kromka się mówi. <laughs> Kromka. Czekaj, wezmę.
Ta leży. Tu sobie zrobię chyba jedną tą. Jedną tą kromkę sobie zrobię. Tylko ona troszkę podeschnie. To wyrzucić czy wymyjesz?
Nie, nie wymywam worków.
Nie wymywasz, nie? Wyrzucić właśnie. Super. Problemu.
Jeszcze nigdy nie są takie, jak być powinny poumywane.
No. Yy, czyli ty kawy nie chcesz, rozumiem.
Chcę. Ktoś powiedział, że ja kawy nie chcę.
No bo lubisz ten...
No to co, myślisz, że mi przeszkadza jajecznicę do kawy zjeść?
Aha. Ona chce kawę i ja wam powiem jeszcze coś. W bardzo dużym kubku piję, tutaj go nie ma akurat, tu jest chyba. Też go nie ma.
A gdzie jest?
No właśnie, może wstawiłaś do tego.
A to ja mam dwa takie kubki, to dwa bym tu miała?
Jeden. No dwa są. W takim dużym kubku pije i nie wypija nigdy do końca.
Bo nie mam czasu.
No.
Zawsze coś robię. Piję zimną później.
Pije zimną, jak, jak już jest obiad, to ja zawsze wylewam tą zimną. Hm. O.
<laughs> No.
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 Dobrze. Yy, no i co? No i teraz muszę odłączyć się od Was i iść to naładować. Ale jeszcze zanim to zrobię, to naleję kawusi sobie.
Idź, ja już ci to zrobię.
Nie, ja sobie zrobię. Mm. Yy, tu jest tak. Ja sobie zrobię. Musimy... Mieliśmy kuchni nie robić, ale chyba będziemy robić, oczywiście nie w tym roku, tylko w przyszłym. Tylko u nas jest problem, wiecie? Bo kuchnię zrobić to nie jest problem, bo płacisz facetowi, mówisz mu, co ma być i, i on za dwa miesiące czy za trzy przychodzi i ci robi. U nas jest taki problem, że my mamy tutaj podłogę taką, jaką mamy i Ewie ta podłoga się nie podoba i ona myśli, że to się wszystko yy, po, po zniszczy, nie? I później jak się zniszczy, na przykład jak coś spadnie, bo czasami są takie różne odpryski, nie? I jak, jak spadnie później coś, to nowe meble będą, a stara podłoga i teraz nie wiadomo co, co robić. I tylko dlatego przez tą podłogę jeszcze nie zmieniliśmy tych mebli, nie?
Dokładnie.
No.
Tylko przez to, bo te płytki nie są takie na sto procent, one leżą, ale na przykład tu jest mikropęknięcie, tam jest rozszczelnienie, tu jest uszczerbione.
No są jakieś rozszczelnienia, a to jest, a to jest yy, No to jest tak, że, że, że trzeba je zerwać, bo jakby się położyło na te, to tam by był stopień.
Próg, a ja nie chcę progu.
Chyba że położymy na te i tam już wylecimy. Aha, i tam też na to, a tam, a tam na, znaczy na płytki, płytki można położyć, a na tamte panele nie można następnych paneli położyć, bo tam jest coś nierówno z podłogą i trzeba by je zerwać, wyrównać i dopiero położyć nowe.
Kupa roboty.
No jest kupa roboty i nie wiadomo co, co zrobić, no. Nie wiadomo co zrobić, ale chyba zrobimy... Yy, chyba wiesz jak zrobimy? Tak jak mieliśmy plan na samym końcu, ostatni nasz plan to jest zostawić tą podłogę i zrobić tylko meble i fajnie.
I wola, niech będzie wola boska. <laughs>
Niech będzie wola boska. Jak się coś będzie działo z podłogą, no tyle lat się nie działo, to teraz może też nagle...
Moja mama mówi, przesadzacie, do góry nie poleci.
No właśnie. I najwyżej później jakby się coś działo, to jakoś się tam zrobi, a, a meble, a te meble na stópkach są czy nie?
Meble się podniesie. Wszystkie są na nóżkach, tylko masz albo masz ten cokół, ale ja zamówiłam ostatnio w cokole szuflady.
Mhm.
To będzie na pewno.
No to mnie to się tak najwyżej...
Można zrezygnować, zostawić na samych nogach, ale...
Nie będziemy rezygnować może z niczego. Ktoś mówił, że... No, ktoś tam kiedyś pisał w komentarzu, jak Ewa mieliła tą kawę, to jest jeszcze ta, co Ewa zmieliła. Już się skończyła w zasadzie, jeszcze może na raz będzie. Że za grubo. No faktycznie trochę za grubo jest, ale ktoś napisał, że będę pluł. No, no nie będę pluł, bo to jest, wiecie, do ekspresu to nieważne, czy to jest grube, czy to jest cienkie, bo się nie pluje, prawda, ekspresem?
No raczej.
Znaczy ekspresem? Nie, to nie jest ekspres, to jest, to jest właśnie kafeterka.
To jest kafeterka.
Ka- kafeterką się nie pluje, także nie będę pluł.
To jest akurat kafeterka. Kiedyś się pluło kawą i wszyscy żyli.
Kiedyś się pluło, tak, wszyscy żyli.
<laughs>
I teraz jeszcze masło, tu jest.
Trzy łyżeczki zjesz?
To za chwilę. No trzy zjem. Trzy łyżeczki jajecznicy, no to jedno jajko, no.
No wiem przecież.
A ty zjesz dwa?
Tak, a co cię tak dziwi? Ja się hamuję, żeby trzech nie zjeść.
Nie no, bo ja... Ja zawsze jadłem trzy. Ale znam kogoś, kto jadł ile on jadł?
Trzynaście?
Trzynaście. Dobra, to idziemy. Jeszcze wam tylko pokażę jajeczniczkę, jak Ewa robi. Tutaj nam zostało pieczarek, do pieczareczki, kiełbaska i trzy jajka. Zawsze się dziwiłem, jak tutaj się z nią ożeniłem, że ona do, brudzi specjalnie miskę, żeby tam trzy jajka rozbesztać.
Rozbeszta.
Ja jak robiłem w domu jajecznicę, to tak jak tutaj, nie? Oczywiście bez pieczarek, no bo tam pieczarek to wiecie, <laughs> rzadko były.
Rzadko były.
Tylko kiełbasę i tutaj wbijałem bach, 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 bach.
I tutaj takie
Soliłem.
Nie zawsze było.
Zone było później. Ja nie zawsze.
Soliłem i było fajnie. Zawsze robiłem sobie z trzech jajek.
Mówiłeś.
Mówiłem, tak? No, ja zawsze z trzech robiłem. A teraz jemy, widzicie, teraz jemy trzy z Ewą jem. No i, no i jeszcze to, jeszcze tam jeden, nie.
Bo jeszcze tak, żaneczki. Nie najadłbyś się dwoma jajkami.
Nie, no może i nie. Jeszcze jeden, jednego sznyta ta, tamtego sobie zjem i będzie fajnie. Z dżemem, z dżemerem. I kawa do tego już się zrobiła, jeszcze tylko zaleję. No dobrze. Kanapki wieczorem się zrobi, a tutaj zalejemy. Oj. To jest oczywiście, ta kawka jest ze śmietanką dwunastoprocentową, bo nie mam ani trzydziestki, ani osiemnastki. I tu właśnie się ten, i daj mi ten papierek jeszcze, bo tam mam trzy kropki, cztery kropki.
Przyjacielu.
No i fajnie. I fajnie, i idę ten podłączyć. Ja, ja nie lubię takiej ściętej. Kiedyś z Krzysiem pojechałem tym, co u nas jeździł, nie?
Mhm.
Pojechałem i on chciał z ściętą, a ja nie, nie ściętą.
Nie lubię ściętej.
No właśnie.
Lubię taką żyłą.
Ja też. Wyjeżdżamy, moi państwo, do sklepu. Dzieci oczywiście też, bo jakżeżby inaczej. Nie, Igorku?
No.
No. Yy, I po paczkę, bo przyszedł nam, przyszła nam druga lampa, która yy, powinna być lepsza niż ta pierwsza, bo ona... Co będzie ona do nia robić?
Zgina się na
Zginać się, no właśnie. Biorę kluczyk. Mm. Mm. Dobra, mam kluczyk. I jedziemy. Dzisiaj jest stopni siedem. Z rańca. Z rańca jest stopni siedem. Oj, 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 kurde. Pojawi, jak się wsiada, to tak zawsze blisko jest. Wkładamy kartę do fury. Wciskamy przycisk. Pyk, jeszcze wcześniej sprzęgło. Grzeją się świece i zapala samochód ze względu na to, że...
蓝牙连接成功。
W... No tak, wczoraj żeśmy nie jeździli i dlatego tak właśnie jest. Otworzyło się zdalnie. No. Ewa mówi, że ona sama pójdzie, jak ja muszę zobaczyć telewizory tutaj. A Igor gry, tak. Co ona sobie wyobraża w ogóle? A tutaj blaszkę chcę taką kupić dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, tak? Dobrze mówię? No. dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery blaszkę chcę kupić. No i tak, to jest, widzicie? O, już choinki, proszę państwa. Pełen wypas. Chyba sobie taką kupimy przed dom, co? To są sztuczne, jo?
To nic, że, że sztuczne są. Dobra, my idziemy tam. Kiedyś to tutaj jeszcze były takie mniejsze telewizory, a teraz to już takie ogromne są. Chyba jest props na wielkie telewizory. Tutaj są mniejsze, ale były i trzydzieści dwa cale, teraz już takich chyba nie widzę. Co, kolego? Oglądasz gry? Gry to musisz Mikołajowi napisać, może ci jakąś kupi, chociaż nie wiem, czy po ostatnim występie ci coś kupi.
Ja chcę Watch Dogsa dwójkę.
Ewentualnie Simsy. <laughs>
Nie chcę, mam je.
Ta?
To znaczy mam na danym komputerze, to mi to są dwa.
No tak. Dobra, idziemy do mamy zobaczyć, czy ona tam już kupiła, czy nie. Chodź. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery to jest, słuchajcie, taka mała. Ewa mówi, że to jest za mała.
To nie jest za mała, tylko mała jest.
Wzięła? No.
Na dziewięć kawałków.
I dlatego, i dlatego weźmiemy sobie taką.
No to dobrze.
Ta jest trzydzieści sześć na dwadzieścia trzy i pół. To prawie tak jak na dwadzieścia cztery.
Szpilki do zrazu.
No. Szpilki do zrazów.
A to ja mam, nie mam takiego.
Dobrze, chodźcie już, bo mamy kupę, kupę zajęć mamy dzisiaj.
Nie, nie idziemy.
Niewyobrażalną ilość zajęć mamy.
Ale fajna mała łopatka. Docia?
Fajną, fajną mają łopatkę.
Mała. To są takie piękne i piękne. Dobra, idziemy.
No, chodźcie.
Zarządzam wyjście z lokalu.
Za czym, za czym tu waniasz, przyjacielu?
Kupiłam mu cztery takie na stół, te
Za czym?
O nie, to nie to.
serwety takie.
Za czym tu waniasz?
No bo jest
To jest nasz ten. To jest nasza lampa.
Dobrze, to to cały czas nawiążę jeszcze do tego.
To jest nasza lampa. Słuchajcie, kupiliśmy drugą, bo potrzebujemy dwóch, dwie lampy oświetleniowe. Ona się różni od tej podobno tym, że ta się nie zgina w ten sposób, a tamta się zgina i tamtą właśnie nam jest taka potrzebna i tyle. No. Zakupki już, już rozparcelowane. Teraz śniadanko takie sobie zrobimy drugie, bo to drugie będzie już śniadanko, bo pierwsze to widzieliście.
Moje jest pierwsze.
I co? I tak. I łazanki oczywiście dzisiaj, bo, bo ten. No bo już jest koniec. Tam i tu tańczy. Bo już jest koniec tamtych. Tam jeszcze jeden worek został tylko, woreczek w sensie. I co? No i tyle.
Niedawno. Sernik.
No sernik na święta, tak, sernik na święta na, na, na tamten kanał superancki jest. Superowy, to jest jakiś nowy przepis. Ten sernik, nie? No, nowy przepis masz.
Tak. Sernik to nie opada.
Sernik, co nie opada, podobno.
No. No dobra, to podniosę już ci ten nóż, jak ci spadł. Żeby nie było, że nic nie robię, to nagra-, nagrałem, jak podnoszę ci nóż.
Nie.
No jak nie? No oczywiście, że tak.
Dobra, teraz musimy ugotować makaron, wiesz?
Wiem, kapustka, kiełbasa, mięso, makaron i łazanki będą. Takie pysz-, takie pyszne, że przynajmniej dwa razy w miesiącu robimy, nie?
Tak, wszystko Sławek zjada.
A trochę też już czkniesz. <laughs>
Przy próbowaniu jak gotuje.
No. No ale co zrobisz? Przecież jest, możecie jeść, ale jest tyle innych rzeczy, że oni wolą jakieś inne rzeczy, nie?
No dzieci to tam Igor lubi, nie? Tylko, ale to też nie codziennie przecież.
No. No właśnie.
Się ugotuje, to i tak trzeba mrozić.
No tak. Taki fa- fajny garnek jest wielki, tu wszystko w nim się ugotuje.
No.
Trzeba by jeszcze jeden taki może.
Na razie jeden wystarczy.
Na razie tak.
A jak już otworzymy tą restaurację, to nie.
<laughs> Ale wiesz, człowiek się... Jak tę restaurację otworzymy, to nie. To już trzeba będzie więcej takich garków pokupować. Pokupowywać.
No.
<laughs> Co mają?
Cuksy.
Słodycze?
Ja.
Przyszliśmy do Actionu, bo Ewa chce kupić jakąś pierdołę dla,
Młodego nie ma.
dla chłopaka jednego, bo idziemy w gości. Bo idziemy w gości. Wszystkich trzeba obkupić, wiecie? Ale nie pozwala mi wziąć tego. Małpki litrowej dla tego. Dla gościa jednego.
Celebration? Jeszcze pójdziemy ten, to, to, ten, to. Jest helikopter.
Mówiłem ci, są samochody.
Może takie coś mu kupię. Bo Hot Wheels to trzeba mieć znowu tą, nie? Albo taki zestaw ze,
Nie wiem. No to zestaw samochodzików to grubo.
ze śmieciarą. Ze śmieciarą.
Ze śmieciarą. Może za małe te samochodziki, może trzeba większe kupić.
Nie, on taki lubi.
Tak?
No. A wiem, czy większy. On ma teraz pokój, to wiesz, będzie mógł sobie postawić chłopak.
No, no. Bo Igor to by chciał takiego G-Shocka na przykład.
Tak.
<laughs>
Zgadza się. Ale mały chce jeszcze samochody.
Chyba, żeby chciał taką koparę. Ewa.
A ja tam wiem? Nie, raczej takie samochody.
Raczej takie małe?
Raczej takie. Albo mu weźmiemy tą lawetę, też jest fajna.
Tą lawetę, no.
Albo ten z helikopterem.
Z helikopterem też dobrze jest. <laughs> Dobra, to bierz tam już.
No. Ale co?
No co, no tego z helikopterem albo tą koparę. Ja nie wiem.
Kopary bym nie chciała, jakbym była chłopcem.
Nie?
Wolałabym te, no. Jakbym był chłopcem. Albo dwa takie Hot Wheels, one są takie porządniejsze.
Nie, to już lepiej taki większy samochód. Tir.
Tak?
No pewnie. Dobra, bierz tira i idziemy. Albo takiego tira, większego z helikopterem. Ale tutaj ma samochód przynajmniej.
Ja mu wezmę chyba to, Sławek.
Ale no.
Co ty myślisz o tych, patrz. Tu masz trzy samochodziki i lawetę, nie?
No ten, bo ma więcej samochodów. No właśnie.
A tu ma tylko helikopter.
A tu ma tylko...
A może on ma helikopter?
Może ma właśnie.
Dobra, to nie to i jakieś cuksy.
No i dobra, i będzie gitara. I lalkę jeszcze możesz mu kupić. <laughs> No, no. I jakąś czekoladę albo coś. No i zakupy są. Teraz można jechać. A która to godzina? Może to za wcześnie?
No będziemy wcześnie.
<laughs> No tak. A wiesz gdzie? Bo ja nie wiem.
No ja wiem.
No to dobrze.
O ile zrozumiałam, co mówi.
O ile zrozumiałaś, no właśnie. Jakie kierownice? Gdzie miałeś kierownicę? A, co tam masz w szafie? Powiedz. Co tam, nic nie ma? No, duży pokój, nie? Tamto mieszkanie to mieliście malutkie, a to jest duże, nie? Tamto było malutkie, a to jest duże, nie? Jest gdzie latać, gdzieś się wygłupiać, nie? No właśnie. I z góry widać parking, nie?
No.
Macie samochód? Jaki wy macie samochód?
Fiat Bravo tam.
Fiat Brava, aha.
No, a nie widać.
Nie widać go, no tak. Nie widać go.
O nie, bo nic się daleko.
Tylko na, tylko na balkon nie wychodź, żebyś nie wypadł, nie?
No.
Bo jest wysoko.
No, ale ja nie, ja nie wypadnę.
Nie wypadniesz?
Ja, bo ja, ja sobie już wyciągnę.
Aha. <laughs> No tak. Co mówisz, przyjacielu?
Zestaw deska?
Co?
Zestaw deska?
Nie, ale wam grzeją grzejniki, co?
Bo tam było zimno, jak się jechał.
Tam było zimno, a tu jest ciepło, mówisz?
No.
O, na czwórkę aż.
No wiem.
Aż na czwórkę grzeją.
To urodzin, mówcie sobie, słuchajcie.
No, a wczoraj wystrzeliło, wczoraj wystrzelił ten światło wystrzeliło.
Wystrzeliło światło?
No.
Kurczę, zobacz, ty faktycznie tu żarówka jest, a tutaj nie ma. Wystrzeliło światło.
No
To jedno wystrzeliło, jo.
Mówi, mówi, że wystrzeliło światło im wczoraj.
Jedno wystrzeliło.
a tutaj też nie ma żarówki.
Co się stało? O kurde!
No.
Wystrzeliło jedno, wystrzeliło.
Światło wystrzeliło i...
No, my taką mieliśmy sypialnię, nie? Po ślubie?
Też nie ma żarówki.
Co mieliśmy?
Taką sypialnię.
Tylko mie- mało miejsca, czekaj, ja wezmę te krzesło jeszcze z tego.
No, podobną taką.
Chodź do cioci opowiadaj, gdzie byłeś u babci Ani byłeś?
No.
No, łań, babci Ani był.
I co ty tam robiłeś u babci Ani?
A.
Byłem, bawiłem się, jadłem zupę kalafiorową.
Uuu, to dobre.
Kalafiorową jadłeś? Smakowała ci? Oj, to super. A na drugie coś było, czy nie?
Było.
Co było na drugie?
Było jeszcze pietruska biała.
Surówka biała?
Pietruska.
A, pietruszka biała. <laughs> A jakiś schabowy, albo gołąbki, albo coś?
Nie.
Nie było nic.
Podnieś żaluzję, syneczku.
Ale
Żaluzję.
No. A tam jest laptop przynajmniej.
laptop jest, o to grubo.
Laptop tam jest, ty nie ruszaj laptopa.
To?
Nie?
No. Takie mieliście mieszkanie?
O, przeciwne.
Prze Aha, przeciwne, odwrotne.
Przeciwne.
A wiesz?
Ale układ taki sam, czy nie?
Tak, tak, taki sam.
Jo?
Wiesz, to chodź do tej
Mhm.
No widzisz.
Ja miałam ten długi pokój,
kurtyny, bo to jest
No.
chłopak Tomek miał mały, a rodzice mieli ten.
niebezpieczne.
A.
Bo to jest bardziej
No tak.
Tak było.
No to superancko było.
Zajrzałam.
Czekaj, zrobimy sobie tak, tak, tak sobie zrobimy, nie? Tak? To trzeba zrobić fotkę taką, poczekaj. Czemu nie używasz mojej super, jednej z moich dwóch super, superowych lamp?
No bo boję się, że będziesz na mnie krzyczał, jak zabiorę.
A, no dobrze, dobrze. Hm. Dobrze. Donia niech tam robi, co sobie robi. A ja <clears throat> idę po jedną rzecz. W zasadzie to dwie. Bo z imprezy na imprezę, słuchajcie. Z imprezy na imprezę normalnie się człowiek dzisiaj... Oj, wychodź. Się dzisiaj z imprezy na imprezę normalnie musi... No i ciemno jest. Musi przemieszczać. Więc żeby nie iść z pustymi rękami, no to żelazny zapas trzeba użyć, prawda? No. Co ten? O, tu dziadek siedzi, zobacz. To co, lutujemy?
Co?
Lutujemy?
Nie.
Jak nie?
Leki zjadłem dopiero.
Jo? O kurcze. No trudno, będę musiał iść do tego młodszego na górze, co mieszka.
Mogę do bufetu wstawić sobie.
A, sobie do bufetu? Nie, to jest na skosztowanie dzisiaj. To jest na dzisiaj skosztowanie, tylko Arek przyjedzie.
Me gusta quien soy. Contigo me siento
Pięknie. Jeszcze raz.
A Finkel na górce leży.
Pięknie, jeszcze raz.
Daj mu, zmęczył się. Sam zrób tak.
Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré.